Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii z Simsów oczywiście i tak jak pewnie widzicie po nazwie Sima, no to jest sto Baby Challenge. Um, dlatego taką serię, dlatego że kiedyś, um, zaraz Wam powiem, no może nie, nie kiedy dokładnie, ale tak um, razy drzwi, kiedy to było, pod filmem z pierwszej części Milion Simoleonów Challenge, a jakaś widzka, użytkownik YouTube'a, nie wiem jak to nazwać, zapytała, czy zrobię serię ze stu dzieci. I pomyślałam sobie, że no w sumie czemu nie, w sensie to jest fajna seria. I w sumie nie wiem czemu zaczynam jakby moje serie z Simsów od takich długich. Mm, w sensie pierwsza to była The Sims cztery Milion Simoleonów. Była jeszcze wcześniejsza, taka pierwsza, pierwsza, ale nie będę o niej wspominać, bo to był totalny shit. I to takie jednak długie, ale w sumie stwierdziłam, że jakby czemu nie. I generalnie stwierdziłam, że tutaj będą potrzebne bardziej formalne zasady i przeczytam Wam zasady. O ile nie zapomnę, czego nie obiecuję, bo ja jestem totalnym zapominaczem, to wrzucę Wam link do strony, gdzie są te zasady, żebyście mogli sobie przeczytać, jeśli byście chcieli. Um, I będę Wam pokazywać stroje w czasie, kiedy czytam. A że zrobiłam jej po jednym stroju na razie, to będzie to dość szybkie. No generalnie, tak jak jakby nazwa, to celem jest urodzenie stu dzieci. No i trzeba na początku stworzyć matkę. No ja ją stworzyłam przed odcinkiem, bo stwierdziłam, że na odcinku już nie będę tego robić. I tak, wiem, że tu ręce jej trochę wchodzą, ale trudno. Potem trzeba wprowadzić ją na parcelę i pierwszego dnia trzeba już znaleźć sima, który pomoże zrobić mi dziecko pierwsze. I każdy ojciec dziecka musi być inny, w sensie nie może się powtórzyć. No chyba, że nie wiem, będą bliźniaki, no to e, tak. I generalnie e, ma być włączone starzenie się, e, ustawienia e, długości życia simów na normalne. To normalne moim zdaniem jest takie na maksa krótkie. Zastanawiam się, czy nie zrobić na długie jednak. No nie wiem, w sensie ja chyba zrobię na długie, wiecie. Bo normalne, mimo że jakby nie jest takie krótkie, krótkie, to jednak jest takie raczej krótkie dość. W sensie moim zdaniem jest bardzo krótkie, krótkie i długie. <laughs> Nie, że normalne, ale no.
A tu jak pierścionki nie zauważyłam, to było oryginalnie. W sensie jak Sima się stworzył. Generalnie, jakbyście się zastanawiali, to napisałam tu dwa zero w nazwie, dlatego że yy, zrobiłam inną simkę wcześniej, ale potem zorientowałam się, że po pierwsze miała kok taki jak Morgan, co było słabe. Ten kok wydawał mi się fajny, bo taki, że w, mama sobie w domu zepnie włosy i e, tak na, po prostu na luzaku, e, ale potem stwierdziłam, że w sumie już było, więc po co drugi raz to samo, jakby totalnie bez sensu i no. E, generalnie nie można używać modów, które dają przewagę, czyli wiecie, wpisywanie kodów na pieniądze czy coś, ale ja używam modów tylko wyglądowych, ewentualnie w takich domowych, meblowych. One nie pomagają za bardzo w grze, więc no. I generalnie nie można w żaden sposób przedłużać, czyli życia, czyli kupować jakichś tam eliksirów albo wydłużać życia. Ja po prostu od razu zrobię na długie. No. I może być tak, że niemowlęta mogą być postarzone, kiedy otrzyma się powiadomienie, że są ich urodziny. Nie, że prawie, tylko że faktycznie teraz są ich urodziny w tym momencie. Małe dzieci mogą być postarzone wtedy, kiedy osiągną trzeci poziom każdej umiejętności. Za to jest też jakaś dodatkowa cecha, z tego co pamiętam. Oczywiście można je zostawić i zrobić sobie do piątego levela. A dzieci zwykłe mogą być postarzone, jeśli otrzymają szóstkę w szkole, nastolatkowie mogą być, jeśli dostaną szóstkę, a młodzi dorośli mogą się wyprowadzić z domu, żeby zrobić miejsce na więcej dzieci, ale nie mogą potem wrócić. No i potem tam są jakieś zasady, które tam na potem. A no generalnie to nie można mieć pracy. I e, mogę sobie wychodzić tam do klubów, wiecie, znajdować facetów, ale e, no. I to w sumie są takie dość luźne zasady, w sensie, że mogę dużo rzeczy robić. Ale tak, e, w sumie nie wiem, jakie chcę jej dać imię i nazwisko. Nie przemyślałam tego. Ja zazwyczaj mam problem z takimi rzeczami, e, że po prostu dziesięć lat myślę, w sensie serio. I hmm.
Dobra, na imię wiem, jakie dam. Będę dawać angielskie imiona, bo angielskie mi się bardziej podobają niż polskie. W sensie, na przykład, mm, pokażę wam, bo to polskie co tu wyskakują. E, Alicja, Helena, Jadwiga, nie wiem, jakoś tak twardo mam wrażenie brzmią. W sensie, zawsze mi się w ogóle podobało bardziej angielskie imiona. Raczej. Jakie nazwisko można dać? Nie mam pojęcia, serio. E, dobra, teraz będzie jak zrobię błąd, ale chodzi Arrow, w sensie jak strzała, nie? Chociaż nie, tak głupio brzmi. Caroline Arrow, no nie. Hmm. E, no to może... Dobra, wiem. Będzie Caroline Clayton. Czemu nie? W sumie... A, może być. No dobra. E, I gramy... I tak się nie nazywa. Nie wiem, czy zauważyliście, jest inaczej. I nie wiem, czemu w sumie tak prześwituje, że jest tak dziwnie. Może to kwestia po prostu, że mody. Czasem mnie to wkurza, ale już tak. W ogóle tą serię chciałam zrobić e, już we wrześniu, w sensie, że zacząć e, ją nagrywać we wrześniu, e, od nowego miesiąca. Ale przez to, że e, nagranie e, odcinków z tych serii, które miałam skończyć, czyli Minecraft Heaven's Quest, e, The Sims cztery, Chicken na wsi i Milion Simulantów Challenge zajęło mi krócej niż e, myślałam. E, bo myślałam, że to nagram jeszcze z dziesięć odcinków w sumie z tych serii, e, a wyszło, nie wiem w sumie ile dokładnie, chyba trzy, trzy, no może siedem. W sensie, no myślałam, że około powiedzmy piętnastu, że starczy mi do końca jakby e, wakacji, ale wyszło, że nie. Mm, no. I się zastanawiam, gdzie się wprowadzić, bo myślę, że jednak tu, bo tu jest najmniej drogo. Tak. W sensie i póki co i tak na razie nie mamy faceta, więc... W sensie nie faceta, tylko dziecka. No. A, w ogóle na początku to nie będzie takie trudne znalezienie, bo przecież przyjdzie do nas komitet powitalny, w którym będzie Travis Scott i Travis Scott może być pierwszym ojcem. Bo czemu nie? E, ja sobie zrobię... O, to też jeśli nie zapomnę, to mogę wrzucić w sumie do opisu. E, E, mam na myśli e, to, ile... Oj, nie chciałam tak zrobić. E, ile dzieci mamy i e, w sensie pod odcinkiem danego będę pisać, ile obecnie mamy dzieci e, i wypisać ojców. O ile starczy miejsca, ale opis ma raczej dużo miejsca chyba. No, dużo słów generalnie można napisać. E, I tak. E, myślę, że tak. Tu możesz mieć... Chociaż nie, dobra, tu będzie zapalnia. No, taki będzie oryginalny. E, aczkolwiek zrobiłabym e, inny kolor, na przykład różowy. Różowy to jest bardzo dobry kolor. Chociaż nie, bo chyba wtedy wszystko się robi na różowo, tak dosłownie wszystko, no właśnie. Więc e, trzeba zrobić tak. Dobra. E, I teraz tak. E, postaram się to zrobić szybko. E, najwyżej zrobię po odcinku jakieś większe dekorowanie, albo jak zdobędziemy trochę hajsu. E, myślę, że to raczej będzie takie tymczasowe e, miejsce pobytu, bo no po prostu, wiecie, tutaj nie ma za dużo. W ogóle te łóżka piętrowe to jest super, bo będzie można ich um, jakby do dzieci, w sensie, że w małej przestrzeni będzie mo może mogło być dużo dzieci. W ogóle tego brzmi, że tak wiecie, będą pychać te dzieci. Um, ale no... O, a tutaj nawet trzy są, nie? A to już w ogóle, nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest. E, ja myślałam, czy nie moglibyśmy tego takiego, co było z kompaktowych wnętrz, o ile się nie mylę, że się składało w kanapę. Ale chyba tego tu nie ma. Nie wiem, gdzie to jest w sumie. Eee, zrobię tak. Mówiłam, że... A chwila, było tam chyba. Wróć. Bo widzicie, mówiłam, że postaram się szybko i no. Dobra, a czy to jest takie normalne łóżko? A tu co jest? W sumie nie wiem, czym to się różni, więc chyba wezmę to, bo jest tańsze. Mm, I z różowym. I w sumie, wiecie co? Postaram się to zminimalizować. W sensie w ogóle cały dom. I tylko mnie zastanawia, czy dach się też, no właśnie, dach będzie trzeba oddzielnie, ale to jak już skończymy. Yy. I tak. Myślę, że można jeszcze.
Niepotrzebny nam wielki dom, póki co. Potem jeśli będą dzieci, możemy go poszerzyć. Eee, ale póki co to też można sprzedać. To nie jest nam absolutnie potrzebny żaden duży dom. O dobra, zaraz zobaczymy, co przenieśliśmy do wyposażenia, bo mam wrażenie, że... A, myślałam, że to alarm. Ale alarm jest tu. Dobra, to alarm możemy dać tu. E, I tak. E, I żeby nie było, to zrobimy tak. A chociaż nie, w sumie różowy mógł być lepszy. Dobra, wróć. I e, damy różowy. Różowy jest dobry. Na wszystko. I teraz tak. To jest łazienka. Myślę, że tak. E, dobra, zaraz okna przesuwamy. Weź przestań. E, nie podoba mi się generalnie ta lodówka, więc ją... Weź! Co tu się stało? No czekaj, bo potrzebuję narożnika. No właśnie. To sprzedamy teraz. E, zlew może jakiś ładniejszy znajdziemy też. I... Dobra, będzie generalne przemeblowanie, jednak to nie będzie szybkie. Tak jak miałam nadzieję na lodówkę. Chociaż, czy w ogóle to jest normalne, że z łazienki prosto się wychodzi na ten, na kuchnię? Nie wiem. Generalnie trzeba na pewno kupić wannę, dlatego że dzieci nie mogą się kąpać w nie wannie. Kolejna rzecz. Ta lampka nie, ani ta. Ojej, dobra. I teraz tak. Zacznijmy od kuchni, myślę. Albo nie, chwila, od lamp zaczniemy. Takie basicowe, które ja daję, bo są takie jakby neutralne, że prawie na nie nie zwracam uwagi, to są takie. Dobra, ale aczkolwiek mogłabym je dać trochę prościej, o tak na przykład. Jest dobrze. I teraz zaczniemy od kuchni, tak jak powiedziałam. E, trochę nam się odcinek przeciągnie, ale powiedzmy, że to pierwszy, więc nic się nie stanie. E, postaram się szybko, nie będę przeciągać jakoś bardzo, ale chciałabym zrobić to w tym odcinku, ile się da. Nie będziemy kupować jakichś nie wiadomo jakich rzeczy, dlatego że po prostu no nie mamy za bardzo pieniędzy, żeby je sobie tak wywalać na śmietnik.
Ale też nie chciałam takich totalnie gównianych. A to dam jakoś tu, żeby nie było tego widać. Chociaż można kolor może zmienić? Nie, nie można za bardzo. No to nie. E, a okna? No właśnie, mogą być białe. To mi w sumie bardziej pasuje i stolik też mógłby być biały. O, wszystko na biało będzie tak biało, no w sumie nie wiem, czemu akurat biały. Eee, <laughs> będzie mi pasowało do ubrania, ale dobra. No czekaj. Białe miało być. Dziękuję. Eee, a, jeszcze tu jest jedno. Białe. Eee, I tak. Eee, kosz. Taki na pewno chcemy. E, już wydaliśmy trochę dużo pieniędzy, e, więc myślę, że tak to zostawimy, bo zlew nie jest jakoś bardzo potrzebny. Chociaż, no dobra. I damy łóżko o to, tak jak było w planie, tylko muszę znaleźć, które to było różowe. E, chyba że białe. No dobra, białe. Tylko jak to dać? Tak? Czy trochę głupio tak? W sumie nie wiem, wiecie. Chyba że tak. O tak. I jakoś tu damy telewizor. Możemy tu dać taką ściankę. Nie, dobra. Damy może tu telewizor? Także w sumie jak w kuchni stoi, może też sobie oglądać? Nie wiem. W sensie czasami są w telewizorze w kuchni. Zależy oczywiście od osoby, prawda? Bo niektórzy no nie mają, na przykład ja nie mam. Yy, ale czasami jest. Na przykład u mojej babci jest. A to jest taki... Mm, nie. Stojący to było. O, o czegoś takiego potrzebujemy. O, jest równo naprzeciwko. No to bardzo mi się podoba. E, bardzo dobrze. Co my jeszcze skasowaliśmy? A, wanna, fakt. A jeśli by można, to ja myślałam o takiej wanną e, prysznicu. Różowy. Jak mam do wyboru, to wezmę różowy, to oczywiste. Wiem, że nie można. Dobra, streszczam się. Wiem, że już trochę przeciągam. Dobra. Yy. I w sumie jeszcze bym... Oj, trochę już... <laughs> Co jeszcze bym kupiła? No, zaraz zobaczymy, co bym jeszcze kupiła. E, bo już dość dużo wydałam, ale kupię jeszcze pale... paletę, nie paletę, tylko sztalugę do malowania.
O, i widzicie, jak zminimalizowałam? Nadal jest trochę wolnej przestrzeni. Yy, ale i tak mam wrażenie, że nieźle mi poszło. A, i jeszcze miałam dach poprawić. Yy, I tak. Yy, ja się będę z wami żegnać. Co prawda nie pograliśmy w tym odcinku, yy, ale to pierwszy odcinek, więc mam nadzieję, że i tak wam się podobał. Yy, jeśli tak, to zostawcie łapki w górę. Już wam przedstawiłam simkę, która nie pamiętam teraz jak się nazywa, bo dopiero jej nadałam imię i w ogóle. Yy, ale oczywiście, jeśli wam się podoba, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Um, a na dzisiaj to chyba będzie na tyle. Widzimy się w następnym odcinku, tak więc trzymajcie się, no i cześć!